Trzy anime, w których bohater jest najpotężniejszy. Numer 1 cię zaskoczy. Numer 3: The Misfit of Demon King Academy. Anos Voldigoad, odrodzony po 2000 lat, legendarny król demonów, powraca do świata, który zapomniał o jego potędze. W szkole dla przyszłych władców demonów jego siła przewyższa wszystkie znane zaklęcia i magię. Normalnie, widzowie, każdego ma na strzała, jest najlepszy w całej szkole, wszystkie dziewczyny są jego, a on cały czas bezlitośnie dowodzi, że jest istotą, której nie da się pokonać ani ignorować. Numer 2: The Eminence in Shadow. Cid Kageyu od zawsze pragnął działać w cieniu i stać się mistrzem tajemniczej organizacji. No chciał być mrocznym Sigmą. <laughs> A w nowym świecie wreszcie może to zrobić. Udaje przeciętnego ucznia, ale w tajemnicy prowadzi swoją własną zmyśloną organizację Shadow Garden, a Sido manipuluje wydarzeniami z taką precyzją i siłą, że nieświadomie tworzy swoje własne imperium w cieniu. Numer 1. That Time I Got Reincarnated as a Slime. Gościu zginął i odrodził się jako slime. <laughs> No z pozoru najsłabszy potwór w każdym isekaju, ale ten slime, Rimuru, szybko staje się jednym z najmocniejszych szefów w całym nowym świecie. Followujcie po więcej.